Największe tajemnice nie są ujawniane w tradycyjny sposób. Wyciek informacji może być śmiertelnie niebezpieczny, ale wielu ludzi w historii ryzykowało swoje bezpieczeństwo w imię prawdy. W niektórych przypadkach demaskatorzy są oczerniani za swoją pracę nawet długo po śmierci, ale czas zmienił sposób, w jaki postrzegamy wiele z przecieków sprzed lat. Siedem sekretów U S A, które nie powinien ujrzeć świat, zawierają niewygodne informacje i oczywiste następstwa. Ich historie są tak dramatyczne i wciągające, jak każda powieść szpiegowska, ale nie są fikcyjne. Niektóre z przedstawionych przecieków ujawniały ogromną ilość danych, a inne bardzo niewiele, ale ukształtowały wojny i sposób, w jaki postrzegamy nasze rządy. Niezależnie od tego, jakie tajemnice wyszły na jaw, przecieki te na zawsze zmieniły historię Stanów Zjednoczonych. Pod koniec wojny meksykańsko-amerykańskiej dokument, który miał zakończyć wojnę, przed podpisaniem wyciekł do dziennika Johna Nugenta. Opublikował on traktat w New York Herald, w całości ujawniając negocjacje pokojowe, zanim one zostały rozstrzygnięte lub uzgodnione. W traktacie Meksyk odłączyłby ponad połowę swojego terytorium, ustanawiając większość południowej granicy Ameryki, jaką znamy dzisiaj. Senat Stanów Zjednoczonych próbował wydobyć od Nugenta jego źródło poprzez wyczerpujące przesłuchania i miesięczny areszt domowy. Nugent nigdy nie ujawnił swojego źródła, mimo że śledztwa prowadzone długo po przecieku wskazywały na Jamesa Buchanana, który był wówczas sekretarzem stanu, a dekadę później został prezydentem. Przeciek ten ukazał ukryte powiązania między mediami a politykami na bardzo wczesnym etapie historii Stanów Zjednoczonych. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku F B I zorientowało się, że tajne dane dotyczące konstrukcji bomby atomowej zostały skradzione i przekazane za granicę. Natychmiastowe śledztwo doprowadziło śledczych do człowieka o imieniu Emil Julius Klaus Fuchs. Został on aresztowany w Wielkiej Brytanii, gdzie przyznał, że jest zamieszany w szpiegostwo na rzecz Związku Radzieckiego. Nie był jednak w stanie powiedzieć, kto był jego amerykańskim kontaktem. F B I nadal przeprowadzało wnikliwe śledztwo, które doprowadziło ich w końcu do brata Ethel Rosberg, Davida Greenglassa. Podczas przesłuchania Davida i jego żony przyznali się do szpiegostwa, które instruowane było przez Rosenbergów. Choć wielu wątpiło w winę Juliusa i Ethel, to ujawnione w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku dokumenty dotyczące projektu Venona zdają się potwierdzić ich szpiegowską działalność. Kolejny dowód pochodzi z autobiografii Chruszczowa, w której były lider Związku Radzieckiego napisał, że nie wie do końca, jaką pomoc Z S R R uzyskał od Rosberga, ale powołując się na Stalina, była to istotna pomoc w przyspieszeniu budowy bomby atomowej. Małżeństwo Rosenbergów w trakcie trwania zimnej wojny było jedynym przypadkiem wykonania kary śmierci za szpiegostwo na obywatelach Ameryki.
Operacja Mięso Mielone. Ten przeciek sił alianckich podczas drugiej wojny światowej udowodnił, że nie wszystkie przecieki są prawdą. Operacja była zaplanowana przeciekiem składającym się z fałszywych, ściśle tajnych informacji umieszczonych na martwym ciele, które wyrzucono na plażę u wybrzeży Hiszpanii. Celem tego podstępu było oszukanie nazistów, by myśleli, że alianci zamierzają zaatakować Grecję i Sardynię zamiast Włoch. Oficerowie brytyjskiego wywiadu wymyślili całe fikcyjne życie dla porzuconych na plaży zwłok z fałszywą korespondencją, a nawet zdjęciami fałszywej narzeczonej. Plan ten zmylił zarówno hiszpańskie władze, które zarekwirowały ciało, jak i niemieckich przywódców w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, którzy wysłali wszystkie swoje wojska do Grecji, tuż po tym jak alianci zaatakowali Sycylię. Gdy mocarstwa osi przegrywały bitwę o Sycylię, włoski dyktator Mussolini został zdymisjonowany jako premier i uwięziony. Choć historycy nie zgadzają się co do wpływu operacji na klęskę sił osi, pozostaje ona jednym z najciekawszych przecieków w historii. Wojna w Wietnamie ukształtowała sposób postrzegania nowego rządu w sposób inny niż jakakolwiek inna wojna przed nią. Jednak do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku kraj nie wiedział o wojnie zbyt wiele. Daniel Ellsberg ujawnił poufne dane rządowe w raporcie Biura Sekretarza Obrony Vietnam Task Force, popularnie zwanym Pentagon Papers. Z raportu wynikało między innymi, że prezydent John F. Kennedy i jego następca nie przekazywali wszystkich informacji dotyczących przyczyn konfliktu w Wietnamie i zaangażowania w niego wojsk U S A. Nie przekazywano też prawdziwych informacji co do sytuacji na froncie i szans na zwycięstwo. Fałszywe informacje przekazywano zarówno ówczesnym kongresmenom, jak i opinii publicznej. The New York Times, The Washington Post i Ellsberg stanęli przed sądem pod zarzutem karnym za swoje wysiłki w celu upublicznienia dokumentów, ale Sąd Najwyższy ostatecznie zezwolił na ich dalszą publikację. Wyciek ten spowodował znaczny brak zaufania do rządów Stanów Zjednoczonych, który wzrósł wraz z kolejnym dużym wyciekiem. Watergate i taśmy Nixona. Początkowo prezydent Nixon i jego spiskowcy ukrywali swój udział w próbie włamania do siedziby Narodowego Komitetu Demokratów w kompleksie Watergate w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Gdy zbliżały się wybory prezydenckie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, anonimowe źródło przekazało raport Washington Post informację, że incydent z podsłuchami w Watergate wynikał z ogromnej kampanii politycznego szpiegostwa i sabotażu prowadzonej w imieniu relacji prezydenta Nixona i kierowanej przez urzędników Białego Domu. Mimo to Nixon został ponownie wybrany, ale nie uniknął śledztwa. Rozprawy sądowe będące nadużycia w kampanii prezydenckiej przykuły uwagę Ameryki każdego dnia przez wiele tygodni. Dopiero gdy Sąd Najwyższy nakazał mu przedstawienie taśm, Nixon nie miał innego wyjścia, jak tylko złożyć rezygnację i przyznać się do winy. Przeciek, kolejne rozprawy sądowe i śledztwa mediów ujawniły korupcję przekraczającą wyobrażenia większości ówczesnych Amerykanów i na zawsze zmieniły sposób postrzegania przywódców rządowych.
W dwa tysiące dziesiątym roku dokumenty, które wyciekły z portalu wikiliks, ujawniły szokujące szczegóły dotyczące wojny w Iraku. Australijczyk Julian Assange stworzył stronę internetową wikiliks w dwa tysiące szóstym roku w celu analizy i publikacji dużych zbiorów danych zawierających cenzurowane lub w inny sposób zastrzeżone oficjalnie materiały dotyczące wojny, szpiegostwa i korupcji. Około czterystu tysięcy amerykańskich dokumentów wojskowych zostało ujawnionych publicznie, a wraz z nimi pojawiły się szczegóły dotyczące śmierci irackich cywilów, znęcania się nad więźniami wojennymi i zaangażowania Iranu w wojnę. Był to największy wyciek dokumentów U S A w tamtym czasie. Edward Snowden został zmuszony do ucieczki z kraju, gdy w dwa tysiące trzynastym roku wyciekły rządowe informacje. Jako były wykonawca dla C I A, Snowden miał dostęp do dokumentów amerykańskiej inwigilacji, które ukradł przed ucieczką do Hongkongu. Dokumenty te opisywały metody zbierania przez Agencję Bezpieczeństwa Narodowego danych osobowych, w tym rejestrów telefonicznych, danych z mediów społecznościowych i e-maili należących do obywateli Ameryki i osób spoza U S A. W wyniku wycieku Snowden utknął na miesiąc na rosyjskim lotnisku i starał się o azyl w Rosji. Dopiero we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku sądy amerykańskie potępiły programy wywiadowcze ujawniane przez Snowdena jako nielegalne i niezgodne z konstytucją. Ten przeciek był rewelacją na temat rządowych praktyk bezpieczeństwa po jedenastego września, z których większość obywateli U S A była nieświadoma i wściekła.